Luz de Maria de Bonilla, Argentyna, 6 luty 2023 roku. Orędzie Świętego Michała Archanioła. Przyjmijcie błogosławieństwo od Przenajświętszej Trójcy i od naszej Królowej i Matki Czasów Ostatecznych. Moje legiony niebiańskie Was ochraniają. Musicie być ludźmi dobra i w każdej chwili wzywać pomocy Bożej i proście o pomoc swoich aniołów stróżów, którzy pragną, żebyście im ufali. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, miłujcie Ducha Świętego i proście o Jego dary i cnoty w tym czasie. To dla Was konieczne. Dzieci naszej Królowej i Matki, módlcie się bez ustanku, bez chwiejności, nie chowając urazy w sercu, nie pragnąc zła dla bliźniego i bez duchowej zazdrości, która uniemożliwia miłość i jedność. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Antychryst w swoim pospiesznym działaniu podburza umysły rządzących. Ci jednoczą się, woląc przyłączenie się do możnych, a wśród narodów ludzie sięgają po przemoc, tą samą, która jest przekazywana przez to, co otacza ludzkość. W tym czasie Ziemia i ludzkość znajdują się w poważnym zagrożeniu z powodu zewnętrznych zagrożeń dla Ziemi i z powodu kataklizmów, których doświadcza i będzie doświadczać ludzkość. Antychryst ustanowił przymierze i pakty, za pomocą których człowiek sam oddał mu miejsce przewodnie nad całą ludzkością, którą też utrzymuje w posłuszeństwie swoim rozkazom. To pokolenie musi się zmienić z własnej woli, zanim czas doprowadzi was do wyczerpania. Jest naglące, aby człowiek powrócił do naszego Pana i Króla Jezusa Chrystusa, dostrzegając powagę, w jakim żyje. Z powodu ciągłej groźby użycia broni nuklearnej ludzkość doświadcza w tej chwili poważnego ryzyka. Ludzie, stworzenia ludzkie, słabi, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się do naszej Królowej i Matki, prosząc ją o wstawiennictwo, aby poprowadziła was na spotkanie ze swoim boskim Synem. Módlcie się, módlcie się z prawdziwą skruchą spowodowaną tym, że obrażaliście Boga tak bardzo dobrego, tak miłosiernego. Módlcie się, módlcie się za Izrael. Zamęt doprowadza go do chaosu i jego ziemia się trzęsie. Módlcie się, módlcie się za Szwecję. Cierpi z powodu trzęsień ziemi. Umiłowane dzieci, idźcie naprzód ku świętości. W tych ostatnich chwilach macie dwie drogi: dobro lub zło, duchowe wzrastanie lub oddanie się temu, co światowe. Pokój Boży niech będzie w każdym ludzkim sercu. Błogosławię Was. Święty Michał Archanioł.